Zaraz nie widzisz jeszcze.
Panna młoda go zostawił. <laughs> Ja bym coś znał.
Ej, o.
Widzicie? Już się zaczyna.
Nie jeszcze.
Widzicie, teraz tutaj ekipa przyjechała na to wesele.
Jeszcze 10 minut.
Naprawdę. Pokażę wam po kolei te autka. Pokażę wam autka.
Pa.
Kurwa.
Jakie debile.
Kurczę.
Siema, panie młody, ale...
Patrzcie, jakie fajne są autka. Tutaj zajebiste. Nie, to kurde wiecie, nie?
Że tak powiem, z transportu na wakacje. Teraz przyjechałem.
Dzień dobry.
Tak, że mordę przez telefon mi.
Elo.
Mordo, nie rób się.
Pan znowu dzwoni. Co jest znowu? Do 9:00. Halo? Chińczyk chyba ci tego mikrofon zdechł. W telefonie, no i się rozłączył.
Dobra, ja idę.
Ogólnie teraz problemy są jakieś, pewnie iPhony się posypały.
Jest ksiądz. Chodźcie panowie wszyscy, chodźcie panowie wszyscy na miejsce.
Szefie, kogo jest ten biały? Kogo jest ten biały Bentley?
No miała moja jechać.
Czekaj.
Taki biały to moja miała jechać, ale chłop nam się wykruszył. Chodźcie panowie wszyscy tam, gdzie macie stać, żeby to nie było teraz. Ty sobie
Co?
Patrzcie. Normalnie będzie
wszyscy, żeby stali tutaj. Tak ładnie, elegancko. Ja idę na górę, bo
Ja to ciężko to bym stał w sumie.
Nie idź za Angelo, nie idź.
Ej, co ty robisz?
Ej,
Wracaj tu.
No widzisz, tak zapierdalasz tym wózkiem, że inwalid.
Czekaj.
Ja pierdzielę.
Czekaj.
Ej, ogarnijcie się, ogarnijcie. Ja idę na górę, wy se tu róbcie co chcecie, no.
Dobra.
Idę zapalić.
Siema, siema.
Nie idź za Angelo, bo on nie chce.
Siema, siema, niczego nie ma. No.
Mi chodzi, że
Fajny, fajny głos, mordo. Jak ty się nazywasz?
Ej, też się cieszy, że jest impreza.
Jak ty się nazywasz?
Impreza, jaka impreza?
Czekam
Wesele.
Też się cieszy, że jest wesele.
na maila.
Aż ty.
No a jak? Niezła impreza będzie, nie?